Rady Europy do ministra sprawiedliwości. Bardzo proszę, panie pośle.
Szanowna Pani Marszałek, Panie Ministrze, Szanowni Państwo, te najbliższe dwie minuty to będzie taki akt oskarżenia wobec tej władzy, która dzisiaj jest i wobec tej nieudolnej prokuratury i nieudolności, panie ministrze, waszej i waszego prokuratora generalnego i ministra sprawiedliwości. Ośmieszyliście w ostatnich, zwłaszcza w ostatnich dniach siebie, ośmieszyliście prokuraturę, ośmieszyliście parlament i ośmieszyliście nasze państwo. Nasze państwo. Chodzi o działalność tej instytucji, która, jak dzisiaj się okazuje, ma dwóch prokuratorów krajowych, z czego jeden jest uzurpatorem, bo nie jest żadnym prokuratorem krajowym, co powoduje oczywiście problemy takie, że sądy nie wiedzą tak do końca, kto jest tym prokuratorem krajowym, a to powoduje w konsekwencji różne orzeczenia i chaos w wymiarze sprawiedliwości. Zmieniacie prezesów sądów, między innymi prezesa tego sądu, który rozstrzygał kwestie aresztowe, chodzi o Sąd Rejonowy w Warszawie, w Mokotowie. Ten, pre, ten prezes sądu, wiceprezes, podpisał się z imienia, nazwiska, powiedział, że była presja polityczna, wasza, polityków, na niego i podał się do dymisji. Potem złożyliście wniosek aresztowy. Nie wiedzieliście, bo byle jak działacie, że Romanowski był chroniony drugim immunitetem międzynarodowym. Nie wiedzieliście. Pan latał z opiniami. Pan jako polityk dał opinię prokuraturze. O tym jeszcze będzie szerzej w pytaniu dodatkowym. Co sąd zrobił? Stwierdził oczywiście na podstawie pisma przewodniczącego Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy, który was pouczył i pokazał, które przepisy powinniście stosować, że pomimo tego wy dalej brniecie. Sąd zdecydował, że Romanowski nie powinien być w areszcie, ale wy dalej brniecie, brniecie. Odwołaliście się, złożyliście zażalenie. Ja się pytam pana dzisiaj, czy wy nas chcecie wyprowadzić z instytucji europejskich, z Rady Europy? Tak. To są przebierańcy, szanowni państwo. Cały czas kłamali. Oni, przebierańcy, kłamali. Wielcy demokraci, którzy dzisiaj, którzy dzisiaj z powodu działań tych nieudaczników z prokuratury będą chcieli nas wyprowadzić z instytucji europejskich. Taka jest prawda.
Dziękuję, panie pośle.
Proszę powiedzieć, dlaczego, dlaczego to robicie, panie ministrze.
Dziękuję, panie pośle. Chciałam tylko przypomnieć, że panie pośle, naprawdę mikrofony działają. Słyszymy, nie trzeba naprawdę tak mocno krzyczeć. Odpowiedzi udzieli, <clears throat> odpowiedzi, panie pośle, panie pośle, odpowiedzi udzieli sekretarz stanu w Ministerstwie Sprawiedliwości, pan minister Arkadiusz Myrcha. Bardzo proszę.